Szczypiorniści MKS-u ponownie zadbali o swoich kibiców i zgotowali im prawdziwy horror, jednak tak jak 2 tygodnie temu ze szczęśliwym końcem. Za wygraną ze Śląskiem Wrocław zainkasowali nie 3, tylko 2 punkty, ale po zakończeniu serii rzutów karnych i tak mało kto o tym pamiętał. Do karnych doszło, ponieważ w regulaminowym czasie mecz zakończył się remisem. Pamiętając, że do przerwy wielunianie prowadzili 17-11, z podziału punktów trudno się było cieszyć, ale rozważając samą końcówkę jak najbardziej tak. MKS nie po raz pierwszy w drugiej połowie zagrał bowiem zadziwiająco słabo i po przerwie po 27 minutach miał na koncie zaledwie 3 trafienia, przez co goście ze stolicy Dolnego Śląska prowadzili 23-20. Na szczęście ostatnie 3 minuty należały do gospodarzy, którzy głównie za sprawą świetnie interweniującego w bramce Patryka Kolanka oraz zachowującego stalowe nerwy przy rzutach karnych Krzysztofa Węcka doprowadzili do remisu 23-23. Takim rezultatem mecz się zakończył, a w zarządzonej w takiej sytuacji serii rzutów karnych podopieczni Tomasza Derbisa zwyciężyli 3-0.
Dzisiaj nie zamierzam polemizować, kto był najlepszy w MKS-ie, bo faktycznie Krzysztof Więcek pokazał żelazne nerwy, skuteczność, ale moim zdaniem w MKS-ie było dwóch najlepszych zawodników, drugim to Patryk Kolanek. Nie miałeś wrażenia, że ten mecz już gdzieś żeśmy oglądali całkiem niedawno w identycznym scenariuszu?
Tak, no bardzo podobny scenariusz całego meczu, tak jak tego z Legnicą, tak? I tak samo na szczęście skończył się, można powiedzieć, happy endem dla nas, tak? Dwoma punktami, rzutami karnymi. No cóż, no jeżeli chodzi o wybór tego najlepszego zawodnika, to zdecydowanie Krzysiek pokazał nie tylko nerwy w końcówce, pokazał charakter w obronie i cierpliwość w ataku. No jeżeli chodzi o moją grę, to wszedłem końcówkę i
Pamiętasz, ile grałeś? W której minucie wszedłeś w drugiej połowie? Bo to wiem, że to zawodnicy często sobie notowują w pamięci.
W okolicach 50. minuty bodajże, tak? No muszę przyznać, no dużo też szczęścia miałem, tak? Rzuty karne, no dwa przestrzelone jakby nie patrzeć, tak? I tylko ten jeden obroniony.
Ale to patrzenie w oczy też swoje robi.
No tak, patrzenie w oczy, później patrzenie na piłkę, taka gra psychologiczna w rzutach karnych oczywiście również jest ważna. Na szczęście udało mi się ją wygrać. Mamy te dwa punkty, tak, upragnione po, no nie oszukujmy się, męczarniach szczególnie w drugiej połowie.
No właśnie, taka zapaść strzelecka. Do 27 minuty tylko 3 bramki na koncie mieliśmy, prawda? Po przerwie.
Tak, tutaj się zgodzę, bo tak jak również analizowaliśmy na ławce siedząc, to w 20 bodajże 5 minucie pierwszej połowy mieliśmy 13 bramek, w 25 drugiej 3, tak, no tutaj też widać było zmiany w szeregach obrony Forzy, może to też nam pokrzyżowało plany.
Pokazali też, ile może dać zmiana bramkarza, prawda?
Tak, tutaj zmiana bramkarza również zrobiła swoje, bramkarz Forzy odbił naprawdę kilka bardzo, bardzo trudnych piłek, tak, z czystych pozycji, ale najważniejsze są te dwa punkty.
Widziałem taką sytuację bodajże w przedostatniej, czy w 28 minucie po przerwie Jak piłka rykoszetem zmierzała w stronę twojej bramki, już takie prawie łzy twojej, czy dosięgniesz, czy nie dosięgniesz i chyba dobrze, że nie obcinałeś paznokci, bo chyba ten milimetr zaważył i sparowałeś tę piłkę na poprzeczkę. Pamiętasz tę sytuację?
Tak, dokładnie pamiętam. Poszedłem, że tak powiem, w krótki róg, piłka po rykoszecie od bloku zmieniła trajektorię lotu. Na szczęście, no, można powiedzieć, to nie obcięte paznokcie, kilka centymetrów, oparcie się o słupek, nie wiem na dobrą sprawę czym, ale tutaj słupek też pomógł mi utrzymać równowagę, dosięgnąć tą piłkę, która na szczęście odbiła się od poprzeczki i wyleciała do przodu, a nie wpadła do bramki.
Swoimi prawami rządzą się mecze pucharowe. Na przykład 3 dni temu Patryk Jędrzejewski w ogóle nie wszedł na boisko. Teraz też można się spodziewać, że tak będzie z Czuwajem Przemyśl i dłużej sobie pograsz?
Co do meczu z Czuwajem Przemyśl, nie wiemy. No, ten mecz mieliśmy uzgodnić między bramkarzami, kto będzie grał. Patryk doszedł do wniosku, że chciałby trochę odpocząć i dałbym parę minut mi, dał parę minut Andrzejowi. Co też jest ważne, tak? No tutaj mecz pucharowy, wiadomo, rządzi się swoimi prawami, nie jest to mecz ligowy, dlatego też ważne jest, aby ci zawodnicy, którzy mniej grają w lidze, ogrywali się na tym meczu, poczuli właśnie jakby rytm meczowy, poczuli to boisko, żeby kiedy przychodzi do takiej sytuacji jak ta, mogli pomóc drużynie.
W takim razie życzę awansu do 1/8. No i ja nie mam nic przeciwko temu, że znowu z tobą w roli jednej z głównych. Dziękuję.
Dziękuję również.
Marcin Moczyński, jak się dowiedziałem, syn byłego reprezentanta Andrzeja Moczyńskiego. Słusznie podejrzewałem. No Marcin, gratulacje. Biorąc pod uwagę wynik pierwszej połowy, to jest się z czego cieszyć, a chociaż przebieg meczu na pewno nie jesteś do końca zadowolony.
No, <laughs> cieszymy się, że wróciliśmy z dalekiej podróży, no ale jednak to Wieluń uratował te punkty, a nie my, no bo jednak w końcówce, no trzema bramkami, 3 minuty do końca powinniśmy to dowieść, no niestety, no parę błędów, no i się nie udało, no jeden punkt jest, ale no ciężko powiedzieć jak, czym.
Patrzyłem na zegar, przez 27 minut wpuściłeś 3 bramki i przez ostatnie 3 minuty również 3 bramki. Masz jakieś do siebie pretensje za te ostatnie 180 sekund?
Nie, no nie, pretensji nie mam na pewno, no to druga połowa była bardzo dobra w moim wykonaniu, tak, no 6 bramek straciliśmy, obrona naprawdę pracowała w tej drugiej połowie świetnie, no bo no 6 bramek w 30 minut, czego 3 z karnych, no to naprawdę robi wrażenie. No ale niestety, no remis, czy niestety, czy stety, tak, no.
Długo, dużo trenujecie na treningach rzuty karne, bo ja widziałem na ostatnim treningu MKS-u bardzo dużo trenowali.
Nie, no tam raz w tygodniu coś porzucamy, ale no, nie, no jednak to loteria jest tak naprawdę, no. Dzisiaj chłopaki, <laughs> no niestety, no w tych rzutach karnych, no nie popisali się, tak.
No jakby nie patrzeć, to czwarta porażka z rzędu, prawda? Bo ja tu zapowiadałem 2 tygodnie temu, że ostatni mecz możemy zagrać z liderem, a tu zagraliśmy z piątą drużyną. No to już w tym roku nie przełamiecie tej pasy.
No nie, ale postaramy się z nowym rokiem zacząć dobrze i tak jak w pierwszą rundę zaczęliśmy dobrze, no niestety ta końcówka z dobrymi drużynami z czołówki, tak, przegrane tam jedną, dwoma bramkami, więc też po walce, więc jest nadzieja i na przyszłość i postaramy się naprawdę zrobić niespodziankę w drugiej rundzie.
Ten wiek 35 lat jest najlepszy dla bramkarza w piłce ręcznej?
Ciężko powiedzieć, no wszystko mnie boli, ale jakoś staram się <laughs> i myślę, że daję radę jeszcze w tym wieku.
Jestem zatem ciekaw odczuć trenera. Najpierw gratulacje MKS-u. Czy się cieszy z dwóch punktów, czy biorąc pod uwagę wynik pierwszej połowy jest tam gdzieś zadra?
Najpierw oczywiście się cieszymy z tych dwóch punktów. Uważamy, że jak najbardziej zasłużyliśmy na te punkty, przynajmniej na te punkty. Oczywiście po pierwszej połowie w oczach mieliśmy tylko zwycięstwo za 3 punkty. Jednak sport pokazał swoje, piłka ręczna pokazała swoje takie ciężkie oblicze, w którym
Ja widziałem najpiękniejsze.
dla kibiców na pewno to jest piękne przeżycie, gdzie jest taki roller coaster, gdzie jesteśmy zadowoleni, potem jesteśmy zdenerwowani na przeciwnika i potem znowu dochodzi do jakiejś ekstazy. Więc tutaj no, na pewno dla kibiców to był fajny mecz do obejrzenia.
Mój asystent Bartek Puska mówi mi po przerwie, nie, tego już nie można stracić tutaj punktów. Ja powiedziałem, jak gdybym nie widział takiego meczu, co tracili, to bym ci uwierzył i wykrakałem niestety. Coś się stało. 9 pierwszych minut po przerwie bez bramki, a przez 27 minut 3 bramki na koncie. W całym meczu 6 z tego, w całej drugiej połowie 6 bramek i 3 z karnych. Jakaś straszna zapaść. Nie wiem, czy to nie spotykano do tej pory chyba. W ataku oczywiście.
No, musiałbym przejrzeć statystyki dokładnie, ale no, na pewno miała na to wpływ postawa bramkarza drużyny przeciwnej, którego w drugiej części spotkania obiliśmy niemiłosiernie, więc no tak jak w piłce ręcznej też na jeszcze wyższym poziomie też takie mecze się zdarzają, gdzie teoretycznie jest pewny wynik do przerwy, a po przerwie się to wszystko odwraca. Właśnie między innymi często dzięki pomocy bramkarza. To bramkarz często bierze na siebie tą odpowiedzialność, swoją grą motywuje zespół do jeszcze lepszych osiągnięć w ataku pozycyjnym. I dzisiaj to miało miejsce. Bramkarz w pewnym momencie przeciwnika napędzał swój zespół, który w tym momencie złapał wiatr w żagle i dogonił nas.
Nigdy właśnie nie chcę komentować gry jednego zawodnika tak najlepszego, ale dzisiaj chyba trzeba tych dwóch, bo no, Krzychu Więcek stalowe nerwy, nie tylko przy karnych, gra w obronie, tak jak wspomniał Patryk. No i Patryk Kolanek wspaniałe 10 minut. Wspominałem o tej jednej sytuacji, co obronił po rykoszecie.
No tak, jeszcze piłka się odbiła chyba od poprzeczki, więc no, miał Patryk swoje 10 minut i to cieszy, że wszedł w tym momencie, gdy Patrykowi Jędrzejewskiemu już nie szło, wszedł, dał dobrą zmianę, Wsparł swoich kolegów, dzięki temu mogliśmy zagrać w ataku i zdobywać bramki.
Mówiłeś mi przed meczem z Uniwersytetem, że dasz pograć wszystkim zawodnikom, dotrzymałeś słowa. Jaka taktyka zatem za 95 godzin przed meczem z Czuwajem Przemyśl?
No cóż, no, będziemy wychodzić na boisko po to, żeby wygrać przede wszystkim ten mecz, bo gramy u siebie i będziemy chcieli się jak najlepiej zaprezentować. Trzeba pamiętać, że nie gramy z jakąś słabą drużyną, tylko jest to drużyna, która od kilku lat plasuje się w czołówce pierwszej ligi grupy C, więc na pewno będzie to trudny mecz, ale mając gdzieś tam w perspektywie dłuższy odpoczynek, mam nadzieję, że zawodnicy z siebie wykrzesają jak najwięcej sił.
Meczem ze Śląskiem Wrocław Wielunianie pożegnali rok 2019 w pierwszej lidze, jednak czeka ich jeszcze mecz w ramach Pucharu Polski, w którym zmierzą się z Czuwajem Przemyśl. Uwaga, zapowiadane wcześniej na 11 grudnia spotkanie odbędzie się w hali Wosir, ale w czwartek 19 grudnia.